No ciekawa jest sprawa takich paru pytań, które wynikają z tematu U F O.
Poznajesz mnie? Dawno się nie widzieliśmy. Gram Wiktora. Wiktor jest nieudacznikiem. W życiu mu niewiele rzeczy wychodzi właściwie. Ma problemy z komunikacją, z, z życiem społecznym, ale ma wyjątkowy dar, mianowicie jest całkiem bystrym facetem.
Jest tak, że ten temat jakkolwiek dla wielu z nas jest niepoważny, to u wszystkich wzbudza jakieś reakcje. To jest ciekawe.
Jestem spotykaczem pięćdziesiąt siedem. Spotykacz pięćdziesiąt siedem, mogę zdradzić tajemnicę. pięćdziesiąt siedem to jest tajemnicza liczba, która oznacza moją wagę. Tyle ważę, chociaż przypuszczam, że być może przy tych próbach troszeczkę schudłam, także może by, mogę być już równie dobrze spotykaczem pięćdziesiąt pięć.
To jest mój zmysł równowagi. Dzięki niemu stoję prosto.
Coś w naszą stronę zmierza. Mamy wybrać jedną osobę. My, ludzie, jeśli w ogóle takie my ma, ma rację bytu, mamy wybrać jak, jakąś jedną osobę, która nas będzie reprezentować. Myślę, że wybór takiej osoby mógłby się okazać po prostu koszmarem.
Tu mam dwa receptory komunikacyjne. Dzięki temu komunikuję się z tobą. W spektaklu U F O Spotykacz gram rolę Spotykacz pięćdziesiąt. Jest nas trzech spotykaczy. Jesteśmy wytypowani z całej ludzkości jako trzy osoby, które mają spotkać się z istotą z innej planety.
Ciekawe, ciekawe.
Dyscyplina i zaangażowanie!
Szerszy ruch! Szerszy ruch! Patrz przed siebie, patrz przed siebie!
To jest zastanawiające, jak my tworzymy taki skrót z tego, kim jesteśmy.
Poza tym, co znaczy reprezentant?
Myślę, że sam pomysł Pawła na to, jak, jak to U F O ma wyglądać, jest ciekawy.
Działamy obrazem, działamy dźwiękiem.
To jest taki margines, to jest taka rozmowa na marginesie, ten nasz spektakl o U F O.